2 lutego 2026 roku odszedł Marian Kasprzyk, mistrz olimpijski, legenda polskiego boksu, człowiek o wielkim sercu i nieugiętej woli. Dzieciństwo i młodość spędził w trudnych powojennych czasach. Pierwsze rękawice założył w Ziębicach, w Sparcie. Potem Nysa Kłodzko, a na stałe Bielsko-Biała, które stało się jego drugim ukochanym domem. Na ringu był inny niż wszyscy. Niekonwencjonalny styl, wybitna inteligencja taktyczna, żelazna psychika. Pod okiem mistrza Feliksa Papy Stamma wyrósł na gwiazdę światowego formatu. Rzym 1960, brązowy medal w wadze lekko półśredniej. Tokio 1964, złoto olimpijskie w wadze półśredniej. To był triumf nie tylko siły, ale i charakteru. Meksyk 1968, trzecia olimpiada. Łącznie 270 walk, 232 zwycięstwa. Rekord godny szacunku. Trenował młodzież, przekazywał wiedzę, budował kolejne pokolenia pięściarzy. Zawsze skromny, głęboko wierzący, życzliwy. Emanował ciepłem i pozytywną energią, nawet wtedy, gdy życie rzucało mu najcięższe ciosy.
Prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej wręczam panu Krzyż Komandorski Orderu Odrodzenia Polski. Panie Marianie, bardzo dziękujemy za wszystko, co pan zrobił dla polskiego sportu.
Z radością spotykał się z młodzieżą, dzieląc się doświadczeniem i uśmiechem. Odszedł w wieku 86 lat. Polski boks stracił jedną ze swoich największych ikon. Cześć jego pamięci.